Ja to tak schodzę nie sku. Jak się poślizgnę, jak sobie gwizdnę <laughs> i się poślizgnę, to będzie show wielkie. To jest sam ten, sam taki nalot ślizgi. O. O, proszę. Czy tu można na nartach, na, na tych, na łyżwach jeździć? O. O, już ja się tak o. O. Nie?
I po herbatce.
Po herbatce, ta. Takiej zimowo... Zimowo-jesiennej, bo to zima. Zima może jest na kalendarzu. Już jest? Jest. Nie ma jeszcze?
dwudziestego pierwszego.
A, no tak, ale my jesteśmy nauczeni, że grudzień to już taki zimowy. Tak w głowie jest, nie?
No ale zima się zaczyna dwudziestego pierwszego kalendarzowa.
Także zapraszam tych, którzy kiedyś mówili, że tak lubią jeździć, na herbatkę zimową. I tak nie przyjadą, i tak nie przyjadą. Na Facebooku, o, na Facebooku ostatnio Włodek, ja napisałem, że latem będę jeździł dwieście kilometrów, a napisał mi tak. Dobrze, szkoda, że nie trzysta kilometrów. Będzie i trzysta. Tak, tak, będzie i trzysta. Zależy kto kręci na rowerku. trzysta kilometrów też zrobimy. Pozdrawiamy.